Nad tym drzewem się gdzieś trzymali nas. Później te walki ustępowały pomału, ten ogień coraz dalej, mniej tej strzelaniny było, więc kazali im wziąć mnie na plecy, temu właśnie koledze, a to był kolega z sąsiedniego plutonu i to był kresowiak z Kres, właśnie z tej partyzantki od porucznika Doliny. I on biedny mnie chyba z 500 metrów to musiał co dźwigał, wziął mnie na plecy i mnie dźwigał, a to był szczuplejszy ode mnie, bo ja taki byłem chłopak jak teraz, tylko że nie taki tęgi, ale wysoki byłem i tak dalej. A on biedak dźwigał mnie, doniósł mnie do stodoły, a tam przy stodole już siedziało chyba ze 30 naszych zdrowych wziętych do niewoli. Tak w kółko, a Niemcy chodzili, pilnowali ich dookoła warta. Namierze rannego, więc zaraz ten właśnie Niemiec, który po polsku mówił. Ja później się zorientowałem, że to musiał być jakiś Ślązak, bo on po śląsku gadał. Ja kiedyś nie znałem tej śląskiej mowy. On wziął jednego tam z tych kumpli, którzy byli już wzięci do niewoli, zabrał go z sobą, przyniósł kawał deski, gdzieś urwał z płotu czy coś. Rozcięli im później ten but, tą dechę podłożyli pod nogę, opatrunki na tą nogę przywiązali i tak. Wnieśli mnie do takiej izby wiejskiej. Tam nie było oświetlenia, tylko nad kuchnią taki gaganek się palił. Jak mnie tam wnieśli, właśnie nasi już koledzy, bo ten Niemiec im polecił, żeby wnieść. Jak mnie wnosili, to był taki półmrok, tylko słyszałem jęk w tej izbie. Nie zdałem sobie racji, kto tam jest. I oni tak leżeli pod ścianą, szereg tam chyba ze 12 leżało, bo to duża taka wiejska chata była. A po tej stronie był taki kącik. W tym kąciku tam trochę takiego barachła było, jakiegoś takiego, jakieś stare łachy, jakieś tam coś tego. I zaraz okno było. Takie była to wiejska chata, to okno tyle od ziemi było. Oni tam mnie położyli. Jak mnie położyli i dopiero wzrok się przyzwyczaił do tej ciemności, zauważyłem, że to są niemieckie mundury. O rany, mówię, przecież oni mnie tu, jak zobaczą, że ja Polak, to tu mnie zamordują jeszcze. I po chwili przychodzi ten Ślązak do mnie i przyniósł mi w manierce coś do napicia. Jakaś kawa była, ale to musiała ta kawa być. Ja kiedyś nie zdawałem sobie racji, to może być, a to była kawa z rumem. Napiłem się tej kawy. Ja mu mówię, Proszę pana, to są Niemcy. No Niemcy są. No to oni to mnie jeszcze zamordują, jak zobaczą, że jestem Polak. Tego, o pierunie, nie bój się, on każdy jest ciężko ranny, to nawet życi nie podniesie do góry. Ja nie wiedziałem nawet, co to znaczy żyć, wie pani, po śląsku. I tak się stało, że rzeczywiście, że jak później już rozwidniało, rano było widno i okno, tak taki, co leżał tak niedaleko mnie, to tak patrzy, patrzy, ja tak rękę miał na takim bandażu, na takim samolocie z metalu miał takie, to trzymał, jak zobaczył, o, polny się bandyten, polny się bandyten, to cholernik słomę spod siebie wyrywał i rzucał w moim kierunku. Taki był złośliwiec, cholera. I ja mu mówię, panie, mnie tutaj tak, o, już zaraz ich zabiorą. I rzeczywiście przyjechały te wozy sanitarne i tych rannych Niemców zabrali, to tam było wtedy 14 leżało w tej izbie i ja jeden, tylko po drugiej stronie. Zabrali ich. Jak zabrali tych Niemców, później już było widno, słyszę, że